Wygram kilka razy jako Shedletsky Forsaken. Jak tu mam mu pomóc? Jest, mam go, dobra. Przynajmniej tyle zrobiłem. Przynajmniej tyle. Teraz u Time'a czy kogo? Gesta. Okej, ja na slash mam jeszcze długi cooldown. No widzisz ty. Nie możesz mnie zobaczyć, jestem tutaj. Co on robi? No nie, no naprawdę. No kurde, no. Nie, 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 nie. Okej, dobra. Tutaj oddaję. O, jak nic on oddaje. Dobra, mamy czas, żeby zjeść kurczaka. Okej, dobra. Wygrana. Oj, na luzie. Dobra, mora, moja pora na bycie killerem. No nie, no kto to? Jak to tak? No nie, no powaga. Ten two time. Co jest? Oni wszyscy w ogóle. Wow. To jest dobre. To jest akurat dobre. Mam cię. No nie. Dobra, mam two time'a w takim razie. Można też i tak przecież. Gdzie on idzie? Dawaj go tam. Nie pykło. No nie, ze staminą mam problem. No nie, no poła, ale... O mój Boże, dobra. Daj tego Szeleckiego. No okej, nie udało mu się. Tyle się liczy. To było trochę żałosne. Dawaj ich tam. Całą trójeczkę. Ajajaj, no. No nie, no musiałem mu pyknąć.
Tutaj mowi znów nie pykło. Oj Boże, Boże, no chodź tu, no. Mam go. Dobra. Kogo go teraz? Tu mam jakiegoś gesta. Tam jakiegoś two-time'a. Ojejku, Shedletsky, no nie szalej. Nie szalej, Shedletsky. No i cię mam, Shedletsky. Obserwanta daj, tam się tepnę. No i mam Dusekara. Pięknie. Dawaj go. No i go mam. Na luzie. To było szybkie. Ten two time. Próbuje mi ciągle backstaba zrobić i ciągle mu nie wychodzi. Dawaj go z tego. Pięknie, mam go. Gdzie teraz ktoś może być? Nie mam pojęcia. Tutaj pewnie. Gdzie tu? Nie mam pojęcia. A, że tu. Dobra, dawaj go teraz. Kurde. No nie, ze staminą mam problem. Okej, znowu go hitnąłem. Ten gest wiem co będzie próbował ze schodów mnie tak. Oczywiście. No nie, no naprawdę. Dobra, to było dobre. To było naprawdę dobre, dobre, dobre. Dawaj Szeleckiego, dawaj go, dawaj go. No dawaj go, no. Się pobiegł. Tam gdzieś. Dawaj go tam. Dobra, hitnąłem go. No nie, no. Ze staminą mam problem, no.
Mam go, dobra. Udało się. No nie, no on z Bloxicolą, no na poważnie. Ej go. Ajajaj. No nie. No nie, no udało mi się. On się tutaj tak blisko ściany nie może trzymać, bo znowu mógł zaatakować. Okej, dobra. Podoba mi się to. No nie, no zablokował, no ja pierdzielę. Dawaj go, no nie. O mój Boże, ale się udało. O ja cię kręcę. O ja cię kręcę. Ale cel. Oczywiście, że we mnie, no. Dobra, spoko. Po mnie? Czy nie? I idzie po mnie? Nie wiadomo. Ta, chyba ta. Chyba idzie po mnie. Okej. To niech idzie po mnie. Co on robi? Nie wiem, ale te miniony... Jeden minion przyzwać, serio? Dobra, okej. Można też i tak. Nie ma. On po Shedleckiego chyba celuje. Gdzie on jest? Co? Za mną! O mój Boże! On po mnie, jaki targeter. Dobra, mogę fried chicken zjeść. Co to było? Co to za brudna taktyka? Czy on targetuje Shedlecki, żeby mieć jak lorda? Jeśli tak, to słabo mu to wychodzi. Wezmę sobie Bloxycole tutaj. A kogoś tam innego trafił. A, w pułapkę nie trafił. Ajajaj.
Wow, udało mi się. Co jest? No way. Idzie pod niego, okej. Okay. To ja już nie uderzę w tej rundzie. Mogę się kręcić przy nim. Two time. Roll. Co za... Co jest? Tutaj ma mniej życia, ale może mieć drugie życie. No. Siema, udało się. Nie idź po mnie, śmieciu zasrany. Ja pierdzielę. Dawaj work speed override. Okej. Spoko loko. O siema, Elliot. Jak tam życie? Powinienem pomagać, co nie? Ja jestem słaby. Jeszcze ujawnię killerowi, że my tu się kampimy. Wow, to jest myślenie wtedy. Gdy będzie tu przechodził, tak, to kurde hitbox go zaliczy. Nie, pizzowy meny, nie. Idzie po mnie, ale debil. I co mi zrobisz, ha? Widzisz ty to? A, nie spodziewał się tego. Ale siesz, naprawdę, no. Dawaj wall speed override. O, o, o! O kurde. Dobra, dam radę, dam radę, dam radę. Na luzie. Mm, po mnie? Chyba ta. Chyba po mnie. Okej, ten Shedletsky dobrze gra, nie tak jak ja. Nie, to jak ja wchodzę sam w to, to jest niesamowite. Jest, dobra, mam go. Super. Udało się. Juhu, aż bym skoczył, ale nie mogę. Okej. Okej. A, po Eliota poszedł, okej. Okej, dobra, Eliot chyba umrze, na to wygląda. Medkit. Albo nie umrze, a jednak umrze. Nie mam, już mówi, że umrze i będzie Jason po mnie szedł. Okej, dobra, tutaj będę se patrzył. I idzie tu. Dobra, spoko. Biegniemy. I biegnie za mną.
Dobra, spoko loko. Ale nie chcę tutaj takiego czegoś zrobić głupiego. Ja nie wiem, gdzie on jest, szczerze. Ja szczerze nie wiem nawet, gdzie on jest. Tam jest, okej. Dobra, na staminę. Biegnie tędy. Z której strony z tej, dobra. I jeszcze mnie nawet nie hitnął. I chyba nie hitnie. No. I jak ja nawet nie musiałem używać swoich umiejętności. Dosłownie. Wszyscy w jednym miejscu to nie fajnie, nie tak. Nie pykło mu. Z, za to mi na pewno pyknie. Serio. Dobra, przynajmniej jest plus taki. Trochę ochroniłem Szeleckiego. Po mnie idzie, on wie, że tu jestem. On wie. Idzie tu po mnie, no. Dobra. Niech idzie. Nie. Dobra. Spoko. Oddaliłem się od niego tylko. Teraz ja tutaj pobędę. Nie, no powaga. Nie wiem. Nie, ja już mam, mam blok. Siema. Nikogo nie trafił. O kurde, ale skill. Nie, no pewnie też bym nikogo nie trafił. Oczywiście, że po mnie będzie chciał iść. No nie, no powaga. Dobra, on ze staminą ma problem. Tam jest. Oko loko, tutaj sobie pobiegnę w takim razie. Idzie, kurde, no. Będzie work speed override. Albo nie. Laguje go. Dziwnie go laguje. Eliota poszedł. Kurde, zabił go, no. Ja widzę jego nóżki. Dobra, jest, mam go. Nie, tylko nie pizzowe meny. Muszę go sprowokować, żeby poszedł tędy. Kurde, no. Tylko nie work speed override. Okej.
Jego dziwnie laguje. Dobra. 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 Dobre, dobre. Dobre, dobre. Jak tak dziwnie laguje, to też tak trochę utrudnia, no. Tak go jakby przeskakuje dziwnie. Hej, tu jestem. O, mam go jeszcze, co jest? Wow. Wow. Ale gromada. On nie robi tego jakiegoś apkowego. Okej. Gas drop. Chodź tu, gas drop. Chodź tu, gas drop. Ile Eliotów w ogóle? A, nie ma. Ale siesz. Dobra. Jeden hit. Co jest? Dobra, okej. To jestem czwarty, czy co? Aleś ty cwany Shedletsky. Aleś ty cwany double seven seven. Serio? Nie, to jak to tak wywala, to jest takie... Nie no, o ścianach się tak... Kurde no. Wiadomo, o co mi chodzi, co nie. Wkurzające to jest. Mogłoby to być z tym coś zrobione, poprawione. Co ten Shedletsky próbuje? Wow. W sumie też bym zrobił tak samo. Więc nie będę wyśmiewał. Do, będę doceniał. Dobra. Kurde no. A, niespa-, niespodzianka. Mogę to center zniszczyć? Tak. O. Tak, mogę! Co jest? To mi się podoba. To mi się podoba, co nie? Mam cię, Buildermanie. O, Elliot został tylko on. Się uleczył. Dobra, w złą stronę. Coś go laguje. Coś cię ladży. Ej, ziom, ladży cię. Chciałbym go z Void Rush, ale on tutaj tak chodzi, no. Ladży go. Dobra, mam go. Jeśli odcinek się do później, zarówno też przy górę, miesiączku, pa pa.